Cześć, witam Was bardzo serdecznie <clears throat> na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z takim cyklem króciutkim, dwuodcinkowym. Będziemy działać w tematyce ślubnej. Zostałem poproszony o wykonanie takiego zestawu ślubnego kartka plus opakowanie na wino. Więc w jednym filmiku, czyli dzisiaj, tak jak tu już widzicie, mam elementy przygotowane, wykonamy sobie kartkę. Natomiast za tydzień we filmiku kolejnym wykonamy sobie opakowanie na wino. Długo zastanawiałem się, z jakiej kolekcji skorzystać podczas tworzenia tego zestawu i doszedłem do wniosku, że chyba taka najbezpieczniejsza i taka przeze mnie chyba najmniej używana będzie ta kolekcja od Craft O'Clock projektu Renaty Ludwińskiej Greenery Invitation. Taka fajna, wdzięczna, nie będę wyciągał, bo nie będziemy przedłużać, żeby ten filmik trwał i trwał. Taka fajna, wdzięczna kolekcja w kolorystyce zieleni. Są ciemniejsze odcienie, są jaśniejsze, ale myślę, że właśnie taka też fajna kolekcja do projektów czy ślubnych, czy chrzcielnych naprawdę fajnie się nadaje. My będziemy sobie dzisiaj pracować na bazie wymiarze DL-ki. Tutaj mam już przygotowane elementy do naszej karteczki, żeby sobie obkleić. Bermatę sobie też tutaj już przygotuję, żeby nie szukać. Więc tym będziemy sobie obklejać naszą karteczkę. Tutaj mam taką koronkę na tiulu. Ja bardzo lubię takie właśnie elementy tego typu koronek właśnie dodawać do moich prac, ponieważ one są bardzo wdzięczne, bardzo delikatne, dodają elegancji niesamowicie. Ja swego czasu zamawiałem te koronki na Zielonych Kotach, bo tam były fajne, były dostępne, ale ostatnio właśnie chciałem sobie zamówić i niestety, ale w Zielonych Kotach jest bardzo dużo, przynajmniej wtedy, kiedy ja chciałem zamówić i kiedy robiłem sobie zamówienie i sobie się to przy okazji, jak zamawiałem tam jakieś papiery czy coś, to zamówię sobie te koronki, było bardzo dużo tych koronek, <coughs> przepraszam Was bardzo, niedostępnych.
Ale wpisałem sobie w wyszukiwarce po prostu internetowej koronki na tiulu i wyskoczył mi taki sklep jak Gipiurowo. I tam właśnie pojawiły mi się takie, tylko że one są dość szerokie, ale w miarę dadzą się wkomponować, zawsze można uciąć, fajnie się dają wkomponować, jeszcze nie są takiej dużej szerokości. Ja sobie kilka takich koronek postanowiłem sobie, że zainwestuję i kilka takich koronek sobie zamówiłem. To jest właśnie ta, na której będziemy dzisiaj pracować. Zamówiłem sobie taką koronkę, nie wiem, czy to będzie widać. O, coś mi ostrość chyba zgubiło. O, jest, złapał z powrotem. Jest taka koronka. Tu jest taka szersza do jakiegoś większego, czy do albumu. Fajnie będzie można też wykorzystać. Bardzo ładne, bardzo delikatne są te wzory. Tutaj mam taką, z myślą o dziecięcych projektach, wziąłem taką właśnie z tą kokardką, taką bardzo fajna, też wdzięczna koronka. Tu mam jeszcze taki wzór. Tu mam taki wzór. Tu mam taki. Tego typu chyba podobny z tą właśnie gałązką chyba w zielonych, były w zielonych kotach. I tu na końcu mam jeszcze taki wzór sobie wziąłem. Gdzieś to wszystko zależy chyba w granicach chyba od szerokości danej koronki. Jak nie wykorzystam tych szerszych, to będą fajnie robiło mi za tło pod kartki. W granicach chyba coś około, tak jak mówię, że w zależności od im szersza, tym chyba była droższa. Ja chyba najdroższą chyba kupiłem za 9 zł chyba za metr, czy coś takiego. Te węższe chyba były po 7 coś. Te takie średnie, czyli ta chyba była, podejrzewam, czy coś za 8, za 8 zł coś z groszem. Zresztą możecie sobie tam, wpisujecie sobie wyszukiwarkę gipiurowo i tam na pewno znajdziecie. Mam tutaj też przygotowane, wracamy oczywiście do naszej karteczki, wracamy tu, mam tutaj wycięte już elementy takie, z których będziemy sobie układać kompozycję. Oczywiście kartka ślubna to nie może zabraknąć pary młodej.
<coughs> Ja tam coś w gardle gryzie. Mam przygotowany napis dwoje staje się jednym. Tutaj mamy takie podbicie pod ten napis. Mamy listki. To jest wszystko wycięte też do tej kolekcji Greenery Invitation, chyba tak to się czyta. Były dedykowane takie bloczki z dodatkami. Jest chyba bloczek na chrzest, był na komunię i na ślub. I dodatkowo chyba był jeszcze taki, jest taki bloczek z kwiatami, z gałązkami, z listkami. Stąd też są te gałązki. <coughs> I tutaj mam oczywiście niezawodne, w moich pracach muszą się pojawić gałązki od Craft and You Design wycięte z wykrojnika, plus oczywiście taki kwiatek sklejony przeze mnie, foamiran, środeczek i kwiatuszek jest tutaj już przygotowany. Dobra, zabieramy się do pracy. Zaczniemy sobie oczywiście od obklejenia naszej karteczki. Tutaj sobie równiutko przyłożymy, dociśniemy, żeby nam się tutaj wszystko fajnie przykleiło, zgadzało. O. I teraz mamy to, przykleimy, obkleimy sobie. Obkleimy sobie ten panel. I jeszcze wracając do tych koronek na tiulu, tam chyba nawet w trzech kolorach, oczywiście są też inne, ale chyba <coughs> jest biała, jest kremowa. Ta na przykład jest, nie wiem, czy będziecie widzieć różnicę, jest taka śmietanowa, ale jak się rozwinie tutaj, to ona wcale nie wygląda na to, żeby była tam jakiś taki odcień bardzo, bardzo się różniący, więc Więc też możecie sobie dobrać rozmiar. Ja sobie zawsze umiejscawiam tą koronkę w ten sposób, że tutaj sobie znaczę pod spodem, o tutaj sobie przykładam, znaczę sobie pod spodem kreseczkę i gdzieś na takiej samej wysokości drugą kreseczkę, żeby widzieć, w którym miejscu mam sobie przykleić taśmę, bo ja mocuję to na taśmie. Dość spory kawałek, bo ta koronka jest dość szeroka. No i tutaj sobie przykładam. I tutaj z drugiej strony też dociskam sobie. Mój dziubaczek jest tu. Ściągam sobie błonkę jedną i drugą. I teraz delikatnie albo sobie, ja mam tu właśnie teraz w tej chwili, o, kładę sobie to tutaj, żeby ona mi się nie przykleiła do spodu. Przykładam sobie tą koronkę na tej wysokości. Jednak to muszę zrobić w powietrzu. Tu troszkę sobie zjedziemy. I zaginam sobie tutaj z jednej strony, potem troszkę sobie palcem naciągam i przyklejam sobie <clears throat> z drugiej strony. Nie wiem, strasznie mi coś w gardle dzisiaj drapie. I teraz dotniemy sobie <clears throat> tutaj. Patrzę, czy nagrywa, chyba nagrywa cały czas. Tutaj sobie dotniemy, utniemy sobie kawałek. Dobra. I smarujemy sobie. No widzicie, nie wiem, czy tam gdzieś są jakieś grudki w tym kleju. Wymieniłem, mam nowy klej i dalej mi wyczyściłem, ten dzióbek ściągnąłem, zobaczyłem, czy tam się jakiś kożuch nie zrobił. Był kożuch, ale go po prostu wyciągnąłem, wydłubałem. Patrzyłem, przyciskałem, wszystko było już takie fajnie lejące i teraz widzę, że znowu nagle mi Zaczyna znowu zatykać. Nie wiem, od czego to zależy. Czy tam jak klej jest chwilę nieużywany, czy tam coś w tym dzióbku nie zasycha i nie mam pojęcia. Zastanawiałem się już tyle razy i po prostu nie mogę dojść. Jak sobie szpileczką przekuję, to normalnie leci klej, fajnie wszystko. <clears throat> A jak chwilę poleży, co nie używam czy coś, to i tutaj sobie przyklejamy na naszą karteczkę. O. Kiedyś podklejałem, ja oczywiście mam różne fazy na to, tą koronkę. <coughs> Tą koronkę podklejałem pod ten papier skrapowy, nie pod ten wizytówkowy biały. Kiedyś mi się to wydawało dziwne. Potem podklejałem tutaj pod to. Chwilę mi się podobało, potem wydawało mi się dziwne. I teraz zacząłem znowu podklejać tutaj pod całość tego panelu. Dobra, widzę, że tutaj fajnie, fajnie się przykleiło. Teraz sobie weźmiemy naszą parę młodą i ją sobie tutaj umiejscowimy. Z tym, że oczywiście my ją sobie podkleimy. <clears throat> Nie, te nożyczki też mam do wycinania. Podkleimy sobie ją na zaraz sobie tutaj tutaj sobie to przykleimy na kleju w razie, żeby ewentualnie można było. To idzie w tą stronę, czyli to pójdzie tu. Ups. Przesunęło mi się. Najważniejsze, żeby nie było widać wystającej bermaty spod pary młodej. Dobra. I teraz przy użyciu kleju na gorąco przykleimy sobie tą parę młodą.
Na naszą karteczkę. Oczywiście na środeczek. <clears throat> Nakleił na gorąco, dlatego że klej szybko złapie i fajnie wejdzie w tą... <coughs> Jejkuś, przepraszam Was strasznie, ale jakoś tak normalnie mnie coś wzięło w to gardło i tak fajnie mi też tą wejdzie tam w tą koronkę i będzie nam to fajnie wyglądało. No i teraz obierzemy sobie te wszystkie elementy i będziemy sobie układać naszą kompozycję. I tu będziemy sobie z tą kompozycją działać. Ja oczywiście sobie wszystko wcześniej układałem, bo ja już Wam kiedyś wspominałem, że ja układając kompozycję, czy przygotowując się do nagrywania karteczki, ja sobie lubię wcześniej właśnie wszystko po prostu przygotować. Tutaj sobie wyginam te listki, żeby mi troszkę nabrały przestrzenności. O. Mamy tutaj w tą stronę i rzadko kiedy idę na żywioł właśnie z takimi kompozycjami. I tutaj mam wycięte te liściory. Chyba, nie wiem, czy ich nie skrócić. To pójdzie tu. Nie, zostawimy, nie będziemy skracać. Posmarujemy klejem i będzie. W tą stronę zawsze można tutaj założyć, żeby ten listek wystawał. To sobie posmarujemy Tutaj, żeby nie poszło trochę z tej strony. I to sobie wypuścimy tutaj z tej strony. Wiem, czego sobie nie przygotowałem. Listków kalkowych, bo będę chciał tutaj chyba też... O! Oczywiście muszę się troszkę tych włosów z kleju ciągnących się i irytujących mnie pozbyć. I kwiat przykleimy sobie tutaj właśnie na środku. Troszkę sobie go przyciśniemy. Ja tu mam gdzieś chyba listki kalkowe są tu. Tak sobie właśnie o nich pomyślałem i tylko sobie je obetniemy. I jak sobie tutaj wsuniemy, o, to nam fajnie dodadzą takiego o, tu tego listka sobie wsuniemy tutaj. I jeszcze jednego sobie dziabniemy. I wsuniemy sobie go. I wsuniemy go sobie tutaj. O. Taka nam tutaj powstała, <clears throat> że tak powiem, kompozycja. Jeszcze mi zostało przykleić tą kopertę, bo chciałem tutaj właśnie na tej kopercie, czy ja się tu teraz z tym napisem zmieszczę?
Muszę sobie bok tej koperty troszkę dziabnąć, jeszcze troszkę. To ma mi tutaj wejść pod, że tak powiem, pod tego pana młodego. To sobie przykleję też na kleju na gorąco. O. Oczywiście będzie jeszcze długo, długo skubania spod tego kleju, z tego kleju, z tych włosów, ale myślę, że jakoś sobie z tym poradzimy. O, poradzimy sobie, jak ja się ciągnie i ciągnie i oderwać się nie może. Ja sobie teraz tutaj przyjadę kością, bo wycinałem nożykiem. I teraz będę chciał, a dajmy sobie to, podklejmy sobie to na bermacie. Paseczek, klej. I to sobie napis. Trochę źle, bo całą suknię pani młodej zasłoniło, ale myślę, że się tam domyślą, że to jest kartka ślubna. Dobra, tu mi oczywiście wylazł klej, który sobie muszę tutaj zebrać.
Tak, i teraz się zastanawiam, czy tutaj nie zrobić chlapań. Tylko tu nie będę robił chlapań, ponieważ nie chcę, żeby panu młodemu, bo tu by zasłonić pana młodego, tu. Nie, nie będziemy robić chlapań. Jedynie co sobie mogę zrobić, to tutaj oczywiście niezawodne znowu kropelki. Jedną sobie robię zawsze większą, drugą mniejszą, żeby się coś tutaj jeszcze dodatkowego zadziało. Oczywiście delikatnie sobie stukam, żeby one mi się tak fajnie rozlały i nasza karteczka ślubna jest gotowa. Nie zeszło nam z nią dużo. Zresztą ja twierdzę, jak ktoś ma jakiś pomysł i <coughs> ma jakiś pomysł na karteczkę i sobie wcześniej przygotuje sobie materiały, to ja mówię, że takie sklejenie karteczki góra pół godziny i jest karteczka gotowa. Także <clears throat> tak by się prezentowała pierwsza część naszego zestawu ślubnego, czyli właśnie kartka ślubna. Ja Was już w tym momencie zapraszam na drugą część, w której sobie zrobimy opakowanie na pudełko na wino. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy komentują filmiki, którzy wciskają tego kciuka do góry. To mi daje taką właśnie motywację do dalszego tworzenia, do dalszej pracy. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Oczywiście jak wciśniecie przycisk, to pojawi Wam się też powiadomienie o tej drugiej części. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, linki znajdziecie na pewno w opisie. Zapraszam Was też na mojego TikToka, bo tam też zaczynam wrzucać troszkę swoich prac, więc możecie pooglądać. A za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Możecie się inspirować i zapraszam Was Do następnej części naszego zestawu ślubnego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!